Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj witam się z Wami z taką paczką ze strony petsmile kropka p l i razem sobie ją otworzymy.
Stars are shining bright on this holy night. Peace is filling every heart tonight.
Ja co jakiś czas zamawiałam z tej właśnie strony różne rzeczy dla zwierzaków. E, teraz akurat takie typowo świąteczne zamówienie zrobiłam, właśnie jakieś karmy i tak dalej, ale będzie też sporo rzeczy do testowania, także e, no, będą po prostu przedsmaki różnych filmów, które mogą się jeszcze pojawić we Vlogmasie u mnie na kanale. E, także no, e, pokażę Wam po prostu, co zamówiłam. Oczywiście film nie jest sponsorowany, jak większość, wszystkie na moim kanale. E, nie współpracuję z żadnymi e, markami, jeśli chodzi o karmę i tak dalej. No właśnie dlatego, żeby pokazywać Wam produkty, które mi się po prostu realnie sprawdzają, a nie tylko ze względu na to, że po prostu mam z nimi współpracę. Także nie współpracuję z żadnymi karmami, markami różnych gryzaków i tak dalej. No bo stwierdziłam, że po prostu wolę być dla Was e, transparentna. Także wszystko to, co pokazuję, zamówiłam sama za swoje pieniążki i po prostu pokazuję Wam to, co mi się sprawdza albo co może mi się sprawdzić, bo tak jak mówię, będą tutaj też produkty do testów, także jeszcze ich nie znam na tyle, żeby móc się o nich wypowiedzieć. Po prostu pokażę Wam, co będziemy testować w najbliższym czasie. No i też mniej więcej to, co zamówiłam dla zwierzaków, co już znam i mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Także otwieramy pudło. Oczywiście mój pomocnik w postaci Tintusa jest tutaj i już czeka na swoje jakieś um, smaczki, które mógłby dostać, ale nic nie dostanie. Dobra, pierwsze e, rzeczy mamy. Mhm. Już jest Fifiś. Tak, to. Mhm. Słuchajcie, pierwsze rzeczy, które będą tak naprawdę do testów, których nigdy jeszcze nie, nie miałam okazji testować, to są takie płatki e, mięsne z firmy Syta Micha. E, więc one tak naprawdę skład mają bardzo, bardzo fajny. Będę to testowała, będę to testowała właśnie i na Paco, i na Tinku. E, stwierdziłam, że zamówię na razie takie malutkie próbki. One mają chyba sto gramów. Zaraz zobaczę. Nie, nawet pięćdziesiąt gramów. E, I to jest e, jakby teoretycznie suszone mięso razem z warzywami e, oraz z oraz suplementami. Więc tak naprawdę mamy tutaj jakby taką gotową kompozycję e, po prostu na posiłek. Ja chciałabym to przetestować ze względu na wyjazdy, ponieważ jeżeli na przykład jedziemy z chłopakami na e, jakiś wyjazd w góry, cokolwiek, to nawet właśnie dla Tinka zamiast barfa wziąć na przykład sobie takie opakowanie tego i mieć to po prostu na e, jako dodatek. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. Będę to na pewno testowała na dniach, także wrócę do Was po prostu z recenzją tych e, płatków, musli, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie słyszałam o nich bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo dobrego. E, także no mam nadzieję, że nam się sprawdzi. Ja zamówiłam dwa smaki, dzi dziczyznę i wołowinę. Czyli te smaki, które raczej mamy takie bezpieczne i są dla Tina w porządku. Także to jest pierwsza rzecz, którą e, zamówiłam. Kolejną rzeczą jest już bardziej taka prozaiczna rzecz, e, skóra końska. E, od czasu do czasu chłopaki dostają to jako po prostu mm, e, takie gryzaki. Tutaj oczywiście też mamy cenę, więc e, mogę Wam od razu powiedzieć, dziewięć dziewięćdziesiąt kosztuje taka paczka właśnie tych płatków, pięćdziesiąt gramów tutaj mamy. A dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt kosztuje właśnie taka skóra e, końska, ona ma dwieście pięćdziesiąt gramów, to nam starczy na, no, na jakiś czas, bo ja nie daję im jakoś tego bardzo dużo. E, raz w tygodniu może dostaną tego gryzaka, także nie częściej. E, może dostaniesz wieczorem. W ogóle patrzcie, jedzonko. Jezu. <laughs> Boże, przepraszam. Żartowałam, nie ma jedzonka. Dobra, kolejna rzecz. E, kolejną rzeczą, e, słuchajcie, zamówiłam dwie glinki kaolinowe. E, mamy z firmy... Zamówiłam też dwie glinki kaolinowe, jedną dla Miśka, drugą dla nas, bo nam się pokończyła. Um, mamy glinkę kaolinową z Pokusy oraz glinkę kaolinową z Holisty. Ta z Holisty jest mniejsza, więc e, dostanie ją Misiek, a ta większa będzie e, dla nas. E, generalnie ja bardzo lubię glinkę kaolinową mieć w domu i jest to dla mnie taki must have, jeśli chodzi o e, apteczkę tak naprawdę psią, e, ponieważ ona nam świetnie wspiera trawienie, świetnie nam działa też e, jako zagęszczacz kału, jeżeli mamy jakieś problemy właśnie trawienne, biegunki i tak dalej. A dodatkowo bardzo lubię ją też dodawać, yy, znaczy używać jako tak naprawdę pasty do zębów, ponieważ ona też... Co zrobiłeś? Dlaczego zerwałeś tą biedną żabkę? Fifino. Też, słuchajcie, czyści zęby, bo możemy ją po prostu też wymieszać, bo to jest w formie takiego proszku, takiej mączki po prostu. Więc możemy ją wymieszać z wodą i właśnie czyścić nią psu zęby i ona działa właśnie przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie, także tak naprawdę mamy dużo korzyści wynikających jakby z jednego suplementu, więc tutaj na pewno polecam, jeżeli macie problemy trawienne ze swoim zwierzakiem, macie jakieś takie czasami biegunki, um, nie wiadomo z jego pochodzenia, no to faktycznie ta glinka kaolinowa czasami ratuje nam tyłek, także to na pewno, na pewno właśnie musiało być jakby w tym zamówieniu, bo właśnie nam się już skończyła. Jeżeli chodzi o cenę, no to dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt kaolin z Holisty, a tutaj trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt mamy z Pokusy, z tym, że tej pokusowej jest dwieście gramów, A tej z Holisty jest siedemdziesiąt gramów. E, Szczerze, ja używam na zmianę jednej albo drugiej. Zwykle jednak faktycznie używamy pokusy ze względu na to, że jest po prostu większa gramatura, a to na moje dwa zwierzaki po prostu starcza na krócej, więc wolę kupić tą po prostu większą. Kolejną rzeczą jest e, puszka e, karmy mokrej z Dogi. E, jest to królik z dynią. E, I to wzięłam na testy też po prostu ze względu na dosyć fajny skład, bo nawet sobie tutaj Wam na szybko przeczytam. Mamy królika osiemdziesiąt osiem procent, w tym mięso siedemdziesiąt trzy procent e, i podroby piętnaście procent, serca wątroba, dynia osiem procent, siemię lniane dwa procent, olej z łososia, witaminy i minerały i tak naprawdę nic więcej w tej karmie nie ma. Także uważam, że skład bardzo fajny. No i zobaczymy, jak nam się będzie sprawdzało. Od czasu do czasu, wiecie, jakąś karmę mokrą muszę mieć po prostu w rezerwie. Właśnie czy do Konga, czy do, do jakiejś maty do lizania. E, także na pewno właśnie chcę ją e, przetestować. No i tutaj właśnie a propos maty do lizania, kupiłam właśnie takie dwie, e, słuchajcie, w motywie świątecznym. Bardzo mi się spodobały. Jedna pewnie trafi do Miśka, do cioci, a druga będzie właśnie dla Tinka do e, barwnych e, vlogów, czy barwnego po prostu jakiegoś kontentu. Troszkę żałuję, że nie mają pod spodem e, przyssawki, bo nam się akurat to najlepiej sprawdza, jeżeli mają jakieś właśnie takie maty do, e, do lizania przyssawki. E, no ale jakby jestem w stanie to wybaczyć, ponieważ są to gumowe, takie kauczukowe e, rzeczy, także one raczej się nie będą jakoś mega prze, przesuwać na płytkach, e, także to nam się na pewno e, przyda. Dobra, kolejną rzeczą do testów jest, słuchajcie, karma Amanowa. Jest to karma z iberyjską wieprzowiną. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak ja na to patrzyłam, ale myślałam, że to będzie większa saszetka, <laughs> że to będzie takie dwieście pięćdziesiąt gramów. No ale przyszła mi taka malutka stugramowa, więc to też pewnie będzie jako taki smaczek dla chłopaków. I to też będziemy sobie, słuchajcie, testować, będziemy czytać składy i będzie recenzja. Oczywiście wiadomo, że po jednej takiej saszetce czy po jednej takiej puszce nie będę w stanie wyrazić swojego stuprocentowego zdania, jeśli chodzi o ten dany produkt, ponieważ jest to po prostu za mała e, ilość tego, żebym po prostu mogła to przetestować i faktycznie realnie sprawdzić, czy nam się to sprawdzało, czy nie. No ale gdzieś tam po prostu um, mogę po prostu też, wiecie, pokazać Wam konsystencję, pokazać Wam po prostu, jak ja to używam, ale to będzie raczej w, w formie takiego smaczka dla chłopaków, żeby miały coś innego, a przynajmniej do testów, do recenzji będę miała um, już produkt. Także e, dlatego właśnie to zamówiłam, żeby po prostu sprawdzić. E, słuchajcie, kolejną rzeczą, jaką też zamówiłam, to zamówiłam dwie takie, nie wiem, trochę to wygląda jak próbka, e, karmy Ideolo. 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 Nie wiem, jak się to czyta do końca. To jest, słuchajcie, karma.
która jest generalnie dosyć drogą karmą. I ja stwierdziłam, że chciałabym właśnie zrobić recenzję tej karmy, ale chciałabym ją mieć po prostu w ręce i już wiedzieć trochę więcej o tej karmie. Czyli po prostu no raczej nam się to sprawdzi jako smaczki. No ale chciałam po prostu ją mieć, zamówić, powąchać, <laughs> zobaczyć, jakiego ona jest kształtu. Jest to karma tłoczona na zimno, która jest właśnie bardzo generalnie polecaną karmą. I często się słyszy właśnie o tym, że właśnie z tych takich wersji tłoczonych na zimno karm ona jest polecana najczęściej, także na pewno chciałabym ją przetestować. Na pewno jeżeli ona nam się sprawdzi jako smaczki i będzie dosyć w porządku, to pewnie kupię po prostu jakąś większą ilość, jakiś kilogram, może dwa. E, zobaczymy, żeby po prostu przetestowały to chłopaki, żeby sprawdzić, jak ona nam się może sprawdzać na dłuższy czas. E, ona tutaj kosztuje, słuchajcie, ta próbka, znaczy próbka, no taka stogramowa e, opakowanie tej karmy kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt, e, dziewięć dziewięćdziesiąt i kupiłam właśnie wieprzowinę oraz kaczkę. Także zobaczymy, jak ona nam się sprawdzi. No jestem bardzo ciekawa tych, tych karm, także to też bardziej po prostu do testu i do recenzji. Tutaj kolejną rzeczą kupiłam jest, <laughs> tutaj słuchajcie, kolejną rzeczą jest gwizdek, po prostu gwizdek. E, normalny, taki słyszalny do przywoływania. Chciałabym chłopaków zacząć uczyć przywoływania awaryjnego. Jeżeli właśnie jesteśmy w lesie, jest jakaś awaryjna sytuacja, nigdy nie wprowadzaliśmy im rzeczy takich jak właśnie awaryjny gwizdek i stwierdziłam, że bardzo bym chciała po pierwsze Wam pokazać, jak można takie awaryjne przywołanie uzyskać od psa. Poza tym chciałabym właśnie też porozmawiać z behawiorystą, którego znam, który właśnie może nam też podpowiedzieć, jak można takie awaryjne przywołanie u psa wyegzekwować. No i właśnie do tego potrzebny jest mi gwizdek, a chciałam już taki, wiecie, trochę porządniejszy, z trochę lepszej firmy, żeby nam starczył na dłużej, stąd właśnie w zamówieniu pojawił się gwizdek. Dobra, i tutaj się próbuję dostać do kolejnej rzeczy. Chyba już ostatniej z tego zamówienia. To jest, słuchajcie, też coś na próbę, do testu. Bardzo już dawno chciałam to przetestować, słuchajcie. To jest smoothie dla psa. Tutaj akurat mamy dziczyznę. Um, on, to kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt i tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów. To jest, słuchajcie, takie, powiedzmy, smoothie. Trochę tutaj widać konsystencję tego. Jest to po prostu też taki trochę dosmaczacz. Możemy to właśnie używać jako dosmaczanie do karmy. Jak na przykład pies ma problemy właśnie z jedzeniem karmy, czy jeżeli właśnie chcemy coś dodatkowego wprowadzić do diety o naprawdę fajnym składzie, ponieważ tak naprawdę tutaj mamy oprócz bulionu i mięsa mięśniowego tak naprawdę tylko warzywa takie jak pasternak, burak czerwony, komosa ryżowa, z owoców jagody i owoc dzikiej róży i tak naprawdę tyle. Także no generalnie uważam, że jest to dosyć fajne do sprawdzenia. Ja zamówiłam tą li- limitowaną edition, właśnie typową właśnie zimową. Także no zobaczymy po prostu, jak nam się to sprawdzi. Raczej będzie po prostu w jakichś e, takich filmach likmatowych, kongowych, e, więc po prostu też możecie to e, spodziewać się tego produktu e, u nas na kanale. Dobra, i słuchajcie, tyle jeśli chodzi o to zamówienie. Nie zamówiłam jakoś turbo dużo rzeczy, no ale wyszło nam za całe to zamówienie dwieście pięćdziesiąt sześć złotych, tak, tak naprawdę, więc no mamy, mamy kilka tych produktów do testów, kilka takich, które wiem po prostu, że są sprawdzone i wiem, że nam na pewno e, posłużą. E, no, także dajcie znać, e, jak Wam się podoba takie otwieranie paczki. I dajcie znać koniecznie, czy w ogóle znaliście ten sklep, czyli petsmile kropka p l. Tak jak mówię, ja od czasu do czasu od nich zamawiam, już dawno nie zamawiałam, tak szczerze powiem. No ale właśnie teraz taką świąteczną paczkę, coś dla chłopaków zamówiłam. Więc dajcie znać, czy w ogóle znacie tą, e, znacie ten sklep, bo ja uważam, że jest to jeden z lepszych sklepów zoologicznych internetowych, jakie możemy spotkać, ze względu na to, że mają bardzo dużą różnorodność, jeśli chodzi o produkty. Możemy bardzo dużo znaleźć tak naprawdę produktów tam na tej stronie, a dodatkowo mamy bardzo dużo produktów dobrej jakości, czyli zarówno karmy właśnie suche, czy mokre, czy jakieś smaczki, gryzaki i tak dalej, no i akcesoria. Tak naprawdę uważam, że są w miarę fajnej cenie, a dodatkowo właśnie możemy wybierać pomiędzy tymi najlepszymi albo jednymi z lepszych produktów. Także tutaj no na pewno ja bym polecała z czystym sumieniem, jeśli chodzi o tą stronę. Jeżeli nie znaliście jej, to jak najbardziej zapraszam, ponieważ uważam, że naprawdę mają fajne produkty i możecie właśnie zarówno zamówić też suplementy do barfa, czy jakieś właśnie gryzaki, smaczki i tak dalej. Macie bardzo duży, szeroki asortyment, także akurat na tą stronę um, uważam, że warto zaglądnąć. Także dajcie znać, co myślicie o takim filmie i zapraszam Was do kolejnego. Pa!